Siedzę w swoim pokoju przed komputerem i zaraz mam zacząć mój pierwszy większy projekt z programowania, jakim były gra w warcaby. Programowaniem pierwszy raz zainteresowałem się dzięki mojemu bratu ciotecznemu, który pewnego dnia, ze względu na to, że miałem iść do liceum o profilu z rozszerzoną informatyką, polecił mi obejrzeć pewien poradnik do języka C plus plus. Nauka przychodziła mi łatwo i szybko stała się moją pasją, co sprawiało, że co jakiś czas lubiłem sobie robić takie małe projekty, tak po prostu dla czystej przyjemności. Ale teraz w końcu siadłem do tego, aby zrobić mój pierwszy większy projekt, mój własny, który miał mi pokazać, że mogę zrobić coś samemu, bez oglądania przy tym jakiegoś poradnika, jak to robiłem do tej pory. Odpalam komputer, włączam odpowiedni program i zaczynam myśleć. Czuję się jednocześnie podekscytowany, ale też poddenerwowany, ponieważ do tej pory nie robiłem czegoś aż tak trudnego. Mija kilka minut, a ja siedzę i patrzę się na pusty ekran i nagle wszystko wydaje się trudniejsze niż myślałem. Ale zanim o tym, chciałbym ci powiedzieć o mojej darmowej grupie dla maturzystów i studentów, gdzie dostajesz kontakt do mnie, dostajesz darmową trzydziestominutową rozmowę ze mną, dostajesz kontakt do grupy ludzi, którzy też chcą poprawić swoje wyniki na zbliżających się egzaminach i którzy mogą pomagać sobie w takich tematach jak produktywność czy wydajność. Jeżeli cię to zainteresowało, kliknij teraz pierwszy link w opisie, ponieważ nie wiem, jak zacząć. W sumie nawet nie stworzyłem sobie żadnego planu. Próbuję napisać jakieś kilka linii kodu, ale po chwili okazuje się, że one w ogóle nie miały sensu. W mojej głowie pojawiają się różne pomysły, ale żadne jakoś nie układa się w całość. Próbuję poszukać inspiracji w internecie, co w uproszczeniu oznacza skopiowanie czyjegoś kodu bez wyrzutów sumienia, co daje mi trochę podpowiedzi, jak zacząć. Jednak po chwili orientuję się, że nie wiem, co dalej. Nawet nie wiem, co robi ten kod, który wstawiłem teraz. Czuję się trochę przytłoczony tym wszystkim, co sprawia, że nie mogę się wystarczająco dobrze skupić i co chwilę się rozpraszam. Dodatkowo na moim biurku znajduje się sporo losowych przedmiotów, takich jak ładowarka, flamaster, książki, czy nawet mój telefon. Robię się trochę zmęczony, więc postanowiłem zrobić sobie piętnastominutową przerwę. Po chwili jestem w kuchni i robię sobie kawę, która ma mi pomóc się obudzić. W czasie, kiedy kawa ostyga, wychodzę na dwór, aby pochodzić i odpocząć trochę od monitora. Staram się kompletnie odłączyć od pracy na kolejne dziesięć piętnaście minut i w ogóle o tym nie myśleć. To przychodzi mi trochę z trudem, ponieważ cały czas teraz myślę o tym, co mógłbym zrobić dalej w tym projekcie. Zaczynam wyobrażać sobie kolejne kroki, jakie muszę wykonać. To sprawia, że znowu nie mogę się doczekać, aż w końcu usiądę właśnie do biurka. Po piętnastu minutach jestem znowu w swoim pokoju. Lecz zanim zacznę pracę, staram się pozbyć tego całego bałaganu, który mnie tylko rozprasza. Wyciszam telefon i wkładam go gdzieś do szafy, abym w ogóle nie miał go w moim polu widzenia. Szybko sprzątam swoje biurko i ustawiam sobie minutnik na dziewięćdziesiąt minut. Do tej pory korzystałem z tej techniki Pomodoro, która polega po prostu na dwudziestopięciominutowym skupieniu i potem pięciominutowej przerwie. Jednak nigdy jej nie lubiłem. Zauważyłem, że zawsze kiedy dopiero co wchodziłem w ten stan skupienia, to już budzik wydawał ten denerwujący dźwięk oznaczający przerwę. Tym razem daję sobie więcej czasu i wiem konkretnie, co mam zrobić. W trakcie tej krótkiej przerwy wpadłem na pewien pomysł. Wiem, jak ma wyglądać cała struktura tego projektu i jak zacząć. Wypijam szybko cały kubek kawy, co sprawia, że już po pięciu minutach nie mam w ogóle problemu ze skupieniem. Zaczyna mi iść coraz lepiej, pisanie zdaje się coraz łatwiejsze, Mimo to, że dalej odczuwam ten lekki dyskomfort związany z całą skalą tego projektu, to z jakiegoś powodu wiem, że jestem w stanie go zrobić. Nie był on aż tak ciężki, żebym miał się teraz jakoś poddać. Zaczynam pisać coraz szybciej i czuję, jakby kawa zaczęła właśnie działać. W moich oczach nie istnieje nic więcej niż tylko monitor, który mam przed sobą. Tak jakby całe moje pole widzenia skupiło się na jednym konkretnym punkcie. W mojej głowie nie ma żadnych myśli oprócz tych, co napisać dalej. To wszystko przychodzi mi z niesamowitą łatwością. To jest chyba jedyny moment w moim życiu, kiedy zapominam o nieubłaganym upływie czasu, ponieważ nawet nie zauważam, jak już mija półtorej godziny, które sobie dałem na ten projekt. A ja nawet nie widziałem, jak szybko zleciał ten czas. Czuję się trochę zawiedziony, że już muszę kończyć, ale jestem jednocześnie też zadowolony z tego, co udało mi się zrobić. Udało mi się napisać prawie połowę całego projektu. Czuję też lekkie pragnienie, ponieważ okazało się, że nic nie piłem przez ostatnie dziewięćdziesiąt minut. Tak jakbym kompletnie zapomniał o jednej z najbardziej podstawowych ludzkich potrzeb. Czuję również chęć i motywację, aby powtórzyć to następnym razem. To, co ci przed chwilą opisałem, to są cztery etapy wchodzenia w stan przepływu, jakim są walka, czyli moment przygotowania, relaksacja, moment odłączenia się od pracy, który poprzedza sam stan przepływu. Trzeci etap, czyli przepływ, czyli moment, kiedy osiągasz maksimum swoich możliwości. I cztery, konsolidacja, czyli wychodzenie ze stanu przepływu. Są to cztery nieodłączne etapy, przez które każdy musi przejść, kiedy wchodzi w ten stan przepływu. Umieściłem tutaj również pięć rzeczy, które ułatwiają wywołanie tego efektu. Aby zapewnić, że wejdę w stan przepływu, zrobiłem tych pięć rzeczy. Po pierwsze, pozbyłem się wszelkich czynników rozpraszających, takich jak telefon, różne losowe przedmioty na moim biurku. Dałem sobie odpowiednią ilość czasu, jaką było dziewięćdziesiąt minut. W książce Mózg bez ograniczeń dowiedziałem się, że w odpowiednich warunkach osiąganie stanu przepływu zajmuje około piętnastu minut, a szczytowy stan przepływu następuje dopiero po czterdziestu pięciu minutach wytężonej pracy. Po trzecie, robiłem to, co kocham. Nie byłoby opcji, abym wszedł w ten stan przepływu, gdybym nie kochał programować. To byłoby po prostu niemożliwe. Po czwarte, ustanowiłem sobie jasny cel. W momencie, kiedy zrobiłem sobie tą krótką przerwę, określiłem konkretnie, co chcę zrobić. Wiedziałem, jak ma wyglądać struktura całego projektu oraz poszczególne kroki, które muszę wykonać, aby do niego dojść. Oraz po piąte, ustanowiłem odpowiedni balans umiejętności i wyzwań. Abym osiągnął stan przepływu, zadanie, które wykonywałem, musiało lekko wykraczać poza moją strefę komfortu, ale też niezbyt, aby mnie przytłaczało. Mam nadzieję, że ten film Ci faktycznie jakoś pomoże osiągać ten stan przepływu z większą łatwością. Jeszcze raz, jeżeli jesteś maturzystą lub studentem i chcesz poprawić swoją produktywność, pierwszy link w opisie zabierze Cię do mojej darmowej grupy. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.